O, Henry musi mi pomóc przed, przed... Na pewno ty, ty.
Ty, co ja mam za walking styla, widzowie, beznadziejnego? Walking style, normal man. O.
Proszę, proszę pana, proszę pana.
A.
Y, proszę, proszę zejść. Y, dzień, dzień dobry, dzień dobry, witam.
No, I to jedną taka.
Dobry.
Wytrzymała. No jedną taka.
ta...
Co?
Bije pio... Co bije pio...
Ferrari!
A tak, Ferrari, Ferrari, tak.
Ale ja tu pracuję, ziomek.
Proszę pana, zapraszamy do biura, tak?
Ale tu jakaś yy, bijatyka będzie.
Zapraszam, zapraszam za mną.
Nie, nie będzie, nie będzie, to jakiś dzian, dziany chłop, dziany chłop.
Działa, działa mi na nerwy.
Pierwszy raz widzę.
Ja zaraz muszę do roboty jechać, jeszcze, jeszcze się pokręcę tu, kurde, ale ty chłopie, jaki dziany, pięć stów za, za, za stanie, nie?
A coś tutaj kupuje?
Mi nic nie.
Ta, mnie, mnie też nie dał.
Co?
Auta kupuje, panie, tę Ferrarkę.
O kurwa.
Słuchać! Słuchać mnie.
Można wejść?
Ta Ferrara i ja jechać.
Proszę.
I jeszcze, jeszcze jedna rzecz.
Dobra, to nie, no to poczekaj.
All inclusive.
Skocz po szampana jakiegoś.
Mam.
Masz?
Ja, jaka, jaka rejestracja ma być?
Można wejść? Można wejść?
E, melon, melon.
Można? Z szampanem?
A nie
Proszę, jeśli z szampanem, zapraszam.
Przepraszam pana.
super, Super Rico. Y, proszę, proszę się napić, proszę się napić.
Szampan?
Cały dla pana, cały dla pana.
Może być? Chardonnay. Moet.
Moje. Może, od bieda. To wy takie rzeczy siki pijecie? To się szyna, szyna małpia nazywa.
To dwa tysiące kosztuje.
Chociaż ty, kurwa, co tu jest napisane?
Od razu mówię, że jeżeli mnie zatrujecie tym, to was... To
Nie, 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 nie.
Co to jest za język, stary?
Nie ma, nie ma. Wczoraj wyczyściłem wszystkie fury, wszystko ogarnąłem.
No to ho, tylko szybko, żebym przypału nie miał.
Ten twój szef to taki spoko?
Einar?
Ta, no.
No, bardziej surowy niż szefowa. Kto to śpiewał?
Nie wiem, stary, gdzieś tam na Instapiku mi się przewinęło.
X D, X D,
Stary, ja i tak ledwo klikam w ten telefon.
No ta, no, już okulary powinieneś kupić. I takie, powinieneś sobie powiększyć czcionkę, chłopie. Szkło, Szkło powiększające zrobić, nie?
Jasne, jasne. A takie Google V R bym sobie powinien powinien
Ty, ale ty, ty chcesz popracować coś?
No ta, no coś byśmy przyszpącili może, coś tu zarobię, co?
Panie Einar, ja z kolegą przyszedłem na zmywaka, się nie potrzebujecie kogoś?
Zobaczymy, zobaczymy, zapraszam do pokoju, zapraszam do pokoju.
Ale se siedzą ludzie, widzowie. Cały
Przygotuj burgera z podwójnym, z podwójnym
Siema, Simpson, tak? Sa Sa Simon.
Simon.